Witam. Dziś odcinek trochę poważny, trochę humorystyczny, biorąc pod uwagę całkowitą absurdalność projektu, jaki dziś postaram się omówić. Krążownik lądowy P.1000, zwany niepoprawnie Szczurem, albowiem oficjalnie nigdy nazwy Ratte nie nosił. No jaka jest prawda o tym projekcie? Ja już próbowało ten temat omawiać, zazwyczaj jednak powtarzane jest wiele informacji, które są bardziej mitem niż faktem. Rysunki, które widzicie, choć bardzo ładne, wiele wspólnego z projektem P.1000 nie mają wspólnego. W rzeczywistości realny projekt wyglądał nieco inaczej. No, tutaj na pierwszym rysunku piękny widok mamy zaiste trzy pędzące z zawrotną prędkością, prawdopodobnie 20 km na godzinę lub mniejszą, czołgi superciężkie Maus, za którymi wlecze się z równie oszałamiającą prędkością krążownik lądowy P.1000, a na niebie mamy Marsjan w swoich latających talerzach. <laughs> Tutaj troszeczkę mniejsze opary absurdu, acz niewiele mniejsze. P.1000 z podstawowym uzbrojeniem Panzerwaffe poniżej. Ale zacznijmy od samej historii powstania tego potworka. Całość historii należałoby bowiem zacząć od pomysłodawcy, chociaż nie do końca, bo pan ten nigdy z tymi pomysłami nie wyszedł, a jedynie był konstruktorem, czyli inżyniera Edwarda Grotte. Niestety nie udało mi się znaleźć fotografii pana inżyniera. Sam pan Grotte zaczął swoją oszałamiającą karierę budowniczego czołgów nie w Niemczech, a w Związku Radzieckim, gdzie stworzył dość oryginalny projekt czołgu średniego TG, czyli tank Grotte. Sam w sobie ten czołg zasługuje pewnie na osobny film, chociaż wiele informacji na jego temat nie ma. A ja w każdym razie nie znalazłem. Sam inżynier Grotte miał także brać udział w opracowywaniu czołgu ciężkiego T-35 i w tym okresie Grotte miał nawiązać znajomość z samym marszałkiem Michaiłem Tuchaczewskim, <clears throat> który to zlecił mu opracowanie czołgu superciężkiego. A ów projekt czołgu superciężkiego ostatecznie wyewoluował jako czołg obrony wybrzeża. Ciekawe, że to już w Związku Radzieckim miało być czołgiem obrony wybrzeża.
Proponowane były dwa warianty, jeden o masie 500 ton, drugi o masie 1000 ton. Oba projekty były analizowane przez Dyrektoriat Motoryzacji i Mechanizacji Armii Czerwonej. Jednak ostatecznie pomysł uznano za bezsensowny, zbyt drogi i całkiem słusznie został on zarzucony. Po dojściu do władzy Adolfa Hitlera niemieccy inżynierowie pracujący w ZSRR zaczęli powoli wracać do III Rzeszy. W tym również sam inżynier Grotte zdecydował się na powrót. I oczywiście po powrocie natychmiast podzielił się z władzami III Rzeszy informacjami, nad czym dokładnie pracował w Związku Radzieckim. W tym również nad projektem czołgu superciężkiego. W 1942 Grotte przyjął propozycję ministra Alberta Speera i dołączył do zespołu razem z innym inżynierem Otto Merkierem. W tym zespole zajmowali się i pracowali oni nad projektami dla marynarki wojennej. Sam Grotte pracował jako specjalny agent do spraw budowy okrętów podwodnych. I co ciekawe, ponownie w Niemczech to nie inżynier Grotte zaproponował budowę czołgu o masie 1000 ton, lecz oczywiście swoje paluszki w tym wszystkim musiał maczać i maczał, zapewne niezwykle rozentuzjazmowany na myśl o czołgu o masie 1000 ton, wujek Adolf. Co ciekawe, w czerwcu 1942 Grotte miał otrzymać już bezpośrednie polecenie rozpoczęcia prac nad czołgiem o masie 1000 ton od samego Alberta Speera. Co przeczy opowiastkom Speera, jakoby był przeciwny tej gigantomanii, przynajmniej w początkowym okresie wojny. W rzeczywistości albo ją wspierał, albo był co najmniej neutralny w stosunku do tego typu projektów. Według badań Waltera Spielbergera, który jest historykiem zajmującym się m.in. bronią pancerną III Rzeszy, Grotte otrzymał bezpośredni rozkaz rozpoczęcia prac od Adolfa Hitlera 22 czerwca 1942 roku. Jeśli chodzi o napęd dla czołgu superciężkiego, to rozważano dwa rozwiązania. Widoczne tutaj na fotografii rozwiązanie numer 1, czyli silnik okrętowy MAN V12Z32 łamane na 44, generujący około 8,5 tysiąca koni mechanicznych. Zastosowane miały być dwa takie silniki w czołgu.
Drugim rozwiązaniem jest widoczna jednostka tutaj na zdjęciu firmy Daimler-Benz MB501 o mocy 2000 koni mechanicznych. Zastosowane miało być w czołgu 8 takich silników. Preferowane było właśnie rozwiązanie Daimler-Benz, gdyż 8 takich silników Daimlera ważyło łącznie 34 tony tylko, zaś dwa silniki Mana ważyły łącznie 128 ton. Co ciekawe, w projekt zaangażowani zostali także tacy ludzie jak Oskar Hacker, członek komisji do spraw czołgów, w której jako przewodniczący zasiadał dobrze znany i lubiany dr Ferdynand Porsche, a także Erich Miller, główny inżynier firmy Krupp. Co oznacza, że zaangażowanie tak ważnych postaci dla przemysłu III Rzeszy po prostu sygnalizuje, iż cały projekt traktowany był przez władze III Rzeszy bardzo poważnie. Pierwsze spotkanie dotyczące budowy nowego czołgu superciężkiego odbyło się 13 sierpnia 1942 w Essen. Grotte zaproponować miał projekt czołgu o masie 800 ton, 35 metrów długości, 14 metrów szerokości. Wysokość nie jest podana. Zaproponowano też dwa warianty układu bieżnego. Jeden z nich miał mieć trzy gąsienice z ogniwami gąsienic o szerokości 1200 mm. Drugi wariant nie jest znany. Jeżeli chodzi o uzbrojenie, no to pewnym mitem jest, iż P.1000 miał być uzbrojony w wieżę pancernika kieszonkowego Gneisenau. Przynajmniej na początku nie było to rozważane. Tak naprawdę to Grotte nie miał w ogóle pojęcia, w co uzbrojony miał być jego czołg superciężki. Otrzymał jedynie od Kriegsmarine rysunki techniczne baterii nadbrzeżnej z armatami SK L50 kalibru 305 mm. W rzeczywistości wieża dla nowego czołgu zostałaby zaprojektowana od nowa. Uzbrojona by była w dwie armaty. I tak to by wyglądało. Więc jak wyglądał realny projekt? Realny projekt wyglądał tak. Jest to drewniany model przygotowany przez inżyniera Grotte, nazwijmy to wariantem pierwszym to jest. Z przodu kadłuba dodatkowo zainstalowano także dwie wieże z zdwojonymi armatami SKC łamane na 34 kalibru 128 mm. Także tutaj kwestią wyjaśnienia. Wszelkie rysunki z wieżami czołgu Maus to oczywiście fantazja, jeżeli chodzi o P.1000. Bowiem gdy P.1000 był projektowany, Maus, w szczególności jego wieża, jeszcze się pewnie nawet nie śniły ani doktorowi Ferdynandowi Porsche, ani inżynierom Kruppa, którzy mieli ostatecznie je zaprojektować.
Także wyżej wymienione uzbrojenie pomocnicze było typowym uzbrojeniem okrętowym i jakieś wieże okrętowe miałyby zostać zainstalowane na kadłubie. Także jeżeli chodzi o umieszczenie armaty kalibru 128 mm w przedniej płycie pancerza kadłuba, to nie jest ani nieprawda, ani prawda, ale do tego przejdziemy później. Także tutaj macie zdjątka tego modelu. Możecie się przyjrzeć, jak to miało wstępnie wyglądać. A tutaj w skali do żołnierza. Dość szybko powstał drugi projekt, który różnił się od pierwszego jedynie jakimiś detalami i zastosowaniem stanowisk strzeleckich HD-151 z 20 mm armatami automatycznymi MG-151 łamane na 20, umieszczonymi w bocznych sponsonach kadłuba. Tutaj to zdjęcie nie jest najlepsze, ale możecie zobaczyć na burcie kadłuba trzy wystające lufy armat automatycznych kalibru 20 mm. Pod koniec września 1942 roku projekt ponownie uległ zmianie, a więc inżynier Grotte razem ze współpracownikami w tym momencie już nie tylko opuścili Ziemię w kierunku Marsa, ale błyskawicznie oddalają się od galaktyki Drogi Mlecznej w kierunku galaktyki Andromedy. Bo jak widzicie po modelu, no, poziom obłędu osiąga granicę skali. Ale jakie zmiany miał zaproponować Grotte? Mianowicie tym razem faktycznie zastosowana miała być wieża z pancernika Gneisenau, który został zaatakowany przez lotnictwo aliantów, co zakończyło się jego poważnym uszkodzeniem. Zebrała się oczywiście komisja. Komisja oceniła, że naprawy potrwają przynajmniej 2 lata. Następnie zdecydowano o użyciu kadłuba jako blokady, zdemontowano uzbrojenie i wszystko, co jeszcze miało jakąkolwiek wartość i przydatność. Stąd wziął się pomysł wykorzystania jednej z wież. Nowy projekt P.1000 zakładał, że ten będzie miał aż 5 wież, czyli główną wieżę pancernika oraz 4 wieże niszczycieli projektu 36C. Uzbrojone one były w uniwersalne okrętowe armaty SK C łamane na 41 kalibru 128 mm. Zmieniono także konstrukcję stanowisk strzeleckich HD-151. Teraz są to już pełnoprawne wieże z armatami automatycznymi MG-151 łamane na 20 kalibru 20 mm.
Oczywiście doprowadziło to do problemów. Grotte sam obliczył, że tak imponujące uzbrojenie sprawi, iż czołg będzie ważył więcej niż 1000 ton. To wymusiło kolejne zmiany, do których za chwilę przejdziemy. Możecie sobie zobaczyć, jak to szaleństwo wyglądało. A tutaj wieża pancernika Gneisenau już jako bateria nadbrzeżna. Tutaj jest ona uzbrojona w trzy działa. To środkowe w wypadku zainstalowania na czołgu P.1000 miałoby zostać usunięte ze względu na zbyt dużą masę takiej wieży. Ale ostatecznie ze względu na znaczący wzrost masy pojazdu, no inżynier Grotte zdecydował się na całkowite usunięcie artylerii pomocniczej, zostawić miał jedynie wieżę główną, tak? Prawdopodobnie także uzbrojenie pomocnicze w postaci armat przeciwlotniczych, może jakichś karabinów maszynowych. I projekt prawdopodobnie, bo tego nie jesteśmy pewni, miałby wyglądać już tak. Co prawda Grotte próbował zainstalować jeszcze jakąś armatę w kadłubie, ale nie miał się on upierać, że ma to być armata kalibru 128 mm. Prosił on o sugestie ze strony wojska, czy mogliby zaproponować jakąś alternatywę, być może mniejszego kalibru, lżejszą. Pracę nad P.1000 przerwano gdzieś między 42 a 43 rokiem. Krupp forsował bowiem inne szalone pomysły jak Dicker Gustav czy P.1500. Przy czym nie należy łączyć obu projektów. P.1500 miał być podobnym projektem co P.1000. P.1500 też wbrew temu, co w internecie pewnie możecie obecnie znaleźć, nie nosił nazwy Monster, tak? Podobnie jak P.1000 nie nosił w rzeczywistości nazwy Ratte. Natomiast Dicker Gustav to miałyby być działa kolejowe kalibru 800 mm. Sam P.1500 skończył jedynie jako pomysł, tam jakieś wstępne założenia taktyczno-techniczne były przygotowane, ale dosyć szybko z tego zrezygnowano. Sami Niemcy w ogóle to mieli jeszcze kilka takich szaleństw w głowie, jak choćby Panzer Mörser Erling, uzbrojony w moździerz kalibru 600 mm.
No, generalnie prawda jest taka, że te szalone projekty głównie kończyły się na rysunkach, jakichś drewnianych modelach, albo nawet nie wychodziły poza fazę wstępnych, wczesnych dyskusji, wstępnego opracowywania wymogów taktyczno-technicznych. No także to by było na tyle z tych szaleństw wujka Adolfa i spółki. W kolejnych filmach wrócimy już raczej do realnych projektów. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się podobał. Troszeczkę rozjaśnił kwestię projektu P.1000. No i to by było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym filmie.